Witam serdecznie w kolejnej części kursu do matury podstawowej z matematyki. W tej części omówimy sobie przekształcenia wykresów funkcji, jakie obowiązują nas na poziomie podstawowym, a są to tylko przesunięcia funkcji o wektor, a w szczególności po prostu przesunięcia w pionie, tak jak na tych dwóch rysunkach pokazałem, albo w poziomie, jak na tych dwóch. Tu jest pokazana ogólna sytuacja przesunięcia funkcji o wektor, czyli jednocześnie w poziomie i w pionie o zadaną liczbę jednostek. Omówmy sobie każdy z tych przypadków. Pierwsze dwa przypadki te najłatwiejsze, czyli przesunięcie w pionie. Jeżeli przesuwamy wykres o zadaną ilość jednostek w pionie, na przykład o trzy jednostki do góry, przesuwamy każdy punkt wykresu, no to wówczas otrzymamy wykres, który będzie dany wzorem takim samym jak ten nasz pierwotny, tylko plus trzy, ponieważ dla każdego argumentu x wartości zwiększają się dokładnie o trzy. Dla tego punktu, dla tego punktu i dla każdego innego punktu wykresu wartości zwiększają się o trzy, dlatego dodajemy plus trzy do całego wzoru funkcji. Moglibyśmy ewentualnie napisać, że mamy tutaj przesunięcie o jakiś wektor v, który będzie miał współrzędną x-ową przesunięcia zero, a y-ową trzy. Tak moglibyśmy to zapisać. Analogicznie tutaj. Każdy punkcik czarnego wykresu jest przesuwany o trzy jednostki do dołu. Czyli moglibyśmy zapisać, że o wektor o współrzędnej x-owej zero, a y-owej minus trzy. W wyniku tego otrzymujemy wykres funkcji g od x danej wzorem takim samym jak f od x, tylko minus trzy. Każdą wartość zmniejszamy o trzy. Przesunięcie w poziomie jest troszeczkę mniej intuicyjne, jeśli chodzi o wzór, ale zaraz sobie pokażemy, że też nie tak do końca. Mianowicie, jeżeli przesuwamy wykres w lewo o trzy jednostki, to wówczas dostajemy wzór funkcji g od x, który jest w postaci f od x plus trzy. Przesuwamy w lewo, a argument zamieniamy przez x plus trzy. Dlaczego tak jest? Dlatego, że jeżeli wzięlibyśmy sobie dowolny jakiś punkt nowego wykresu, na przykład ten, powiedzmy, że to będzie jakieś x zero i chcielibyśmy się zapytać, jaką wartość funkcja g przyjmuje dla takiego x zero, no to byśmy powiedzieli, że taką samą, jaką funkcja f przyjęła dla tego argumentu, czyli dla x zero plus trzy. Czyli byśmy napisali, że jest to f od x zero plus trzy. No i stąd właśnie ten wzór ogólnie dla dowolnego x, g od x to jest f od x plus trzy. Przesunięcie w lewo to do x dodajemy. Analogicznie tutaj mamy przesunięcie w prawo każdego punktu naszego wykresu o trzy jednostki sprawia, że dostajemy wzór postaci g od x równa się f od x minus trzy tym razem.
Jeżeli wzięlibyśmy sobie tutaj dowolny punkcik, powiedzmy, że to będzie nasze x zero i chcieli się zapytać, jaką fun- wartość funkcja g przyjmie dla x zero, no to powiedzielibyśmy, że ta wartość jest taka sama jak ta, czyli funkcji czarnej f od x dla x zero minus trzy, czyli to jest f od x zero minus trzy. Stąd to wynika. No i tutaj, jeżeli byśmy chcieli zapisać to wektorem, jaki jest ten wektor naszego przesunięcia? Trzy jednostki w lewo na osi x, czyli minus trzy, a na osi y, czyli przesunięcie w pionie jest zerowe. Tak samo tutaj wektor przesunięcia jest taki, że współrzędna x-owa przesunięcia to jest trzy jednostki na plusie, a w pionie mamy zero. No to zobaczmy jeszcze na ten ostatni przykład przesunięcia funkcji f od x równa się x kwadrat o wektor minus dwa, jeden. Napiszmy, że w wyniku tego otrzymujemy funkcję g od x, która będzie dana wzorem f według tej reguły, którą tu sobie omówiliśmy na czterech przypadkach. Przesunięcie w poziomie, czyli minus dwa, przesunięcie w lewo, czyli będzie f od x plus dwa, a w pionie o jedną jednostkę do góry, czyli do całego wzoru dodajemy plus jeden. Czyli powinniśmy otrzymać f od x plus dwa, pod x podstawiamy x plus dwa, czyli będzie x plus dwa do kwadratu i do wszystkiego plus jeden. No i to będzie dokładnie wykres tej naszej niebieskiej funkcji. W taki sposób wykonujemy przesunięcia funkcji w pionie, w poziomie albo ogólnie o wektor, gdyby się tak zdarzyło, czyli jednocześnie w poziomie i w pionie. A teraz popatrzmy sobie na zadania maturalne. Spróbujmy rozwiązać kilka przykładów. W zadaniu pierwszym mamy powiedziane, że wykres funkcji f przedstawiono na rysunku, a funkcja g jest określona za pomocą funkcji f następująco, że jest to g od x równa się f od x plus dwa. Musimy wskazać wykres, na którym jest funkcja g od x. Widzimy, że do argumentu x jest dodawane dwa. W związku z czym jest to przesunięcie w poziomie i skoro jest plus, to jest to przesunięcie w lewo o dwie jednostki, czyli moglibyśmy napisać, że o wektor minus dwa, zero. No to patrzymy na każdy z charakterystycznych punktów tego wykresu. Miejsce zerowe z minus trzy przejdzie na minus pięć, z trójki przejdzie na jedynkę, no i wierzchołek z tego punktu przejdzie na ten punkt. Czyli nowa parabola wyglądałaby mniej więcej w taki sposób. No i szukamy teraz rysunku, który to spełnia i widzimy, że w podpunkcie D mamy miejsca zerowe i wierzchołek zgadza się z naszym wykresem. Czyli to jest poprawna odpowiedź w tym zadaniu.
Przejdźmy teraz do kolejnego przykładu. Możemy mieć takie polecenie, że będziemy mieli daną funkcję f od x o jakiejś własności. Na przykład, że będzie miała podane miejsce zerowe, że jest równe ileś, albo że dziedzina jest równa ileś, albo zbiór wartości. I następnie będziemy mieli podane przesunięcie tej funkcji, albo za pomocą opisu słownego, że przesunięto o ileś jednostek w prawo, w lewo, w górę, w dół, lub za pomocą wzoru. My ze wzoru już potrafimy odczytać przesunięcie. Widzimy tutaj f od x minus jeden, czyli jest to przesunięcie w prawo o jedną jednostkę. Czyli moglibyśmy napisać, że o wektor v o współrzędnych jeden, zero. No i co się dzieje wówczas z miejscem zerowym? Jeżeli mielibyśmy jakąś funkcję w układzie współrzędnych, wszystko jedno jaką, miałaby jakieś miejsce zerowe równe trzy, no to jeżeli przesuniemy tą funkcję, każdy jej punkcik o jeden w prawo, to również miejsce zerowe przejdzie o jeden w prawo, czyli na czwórkę. Czyli ta nowa funkcja g od x będzie wyglądała tak. To było nasze f od x, tu jest g od x, miejsce zerowe o jeden większe, czyli tutaj poprawna byłaby odpowiedź D. A co gdybyśmy mieli powiedziane, że mamy jakąś funkcję, która ma określoną dziedzinę, na przykład od dwóch do pięciu. No i tutaj mamy funkcję w tym przedziale, no ona nawet nie musi być narysowana, może być po prostu powiedziane, że funkcja ma dziedzinę od dwóch do pięciu, wszystko jedno, czy domknięte, czy otwarte końce. I poddajemy tę funkcję jakiemuś przesunięciu. Najchętniej w poziomie, bo to zmieni naszą dziedzinę. Na przykład, gdybyśmy to przesunęli o wektor v o współrzędnych w poziomie minus trzy, a w pionie zero. To jak się zmieni dziedzina tej funkcji? Oczywiście przejdzie o trzy w lewo, czyli z dwóch zrobi się minus jeden, z pięciu zrobi się dwa, czyli będziemy mieli coś takiego. No, tak będzie wyglądała ta funkcja. W każdym razie dziedzina nowej funkcji będzie od minus jeden do dwóch. Tak samo zbiór wartości może się zmieniać. Jeżeli ta funkcja będzie miała jakiś określony zbiór wartości, a będzie przesunięcie w pionie o ileś jednostek na przykład w górę, no to tak samo zbiór wartości też się przesunie o tyle jednostek w górę bądź w dół, w zależności od przesunięcia. Możemy zwrócić też uwagę na to, że takie przesunięcie w pionie nie zmienia nam dziedziny, więc jeżeli byśmy mieli powiedziane, że dziedzina jest jakaś od dwóch do pięciu, a, a przesuwamy wykres w pionie, to dziedzina się nie zmieni, zmieni się tylko zbiór wartości, natomiast przy przesunięciu w poziomie zbiór wartości się nie zmienia, a zmienia się dziedzina. Także może być właśnie takie zadanie, że będzie podana funkcja, która będzie miała jakąś własność, czy to miejsce zerowe, czy dziedzinę, czy przeciwdziedzinę podaną i potem będziemy mieli podane przesunięcie i trzeba będzie odpowiedzieć, jakie jest to nowe miejsce zerowe, nowa dziedzina lub zbiór wartości.
Popatrzmy teraz na zadanie trzecie. Mamy tutaj powiedziane, że wykres funkcji g od x otrzymano z funkcji f od x równa się dwa do x minus jeden, przesuwając jej wykres o pięć jednostek w prawo i o dwie jednostki w dół. Musimy po prostu wyznaczyć wykres funkcji g od x. No to napiszmy, że g od x to się równa. Przesunięcie w poziomie to zmieniamy x, czyli będziemy mieli tak, że to jest f od x i przesunięcie w prawo o pięć to odejmujemy pięć i o dwie jednostki w dół to od całego wzoru odejmujemy dwa. Czyli taki będzie wzór funkcji g od x. Pozostaje podstawić dwa do potęgi zamiast x to x minus pięć. I jeszcze mamy minus jeden i minus dwa. Czyli będziemy mieli dwa do x minus pięć minus trzy. Minus trzy mamy tutaj i x minus pięć, zgadza się, tu jest x plus pięć, czyli źle. Odpowiedź B jest poprawna. No to popatrzmy jeszcze na zadanie czwarte. Tutaj mamy powiedziane, że wykres następującej funkcji kwadratowej przesunięto o trzy jednostki w prawo i o pięć jednostek do góry. Musimy wyznaczyć wzór funkcji g. Takie przesunięcie mogłoby być też ewentualnie zapisane za pomocą wektora, ale raczej spodziewałbym się opisu słownego o ileś jednostek w prawo i o ileś jednostek do góry. Na poziomie podstawowym na rozszerzeniu już mogą się pojawić wektory. No ale gdybyśmy tutaj chcieli to zapisać wektorem, no to o trzy jednostki w prawo, no to byłaby współrzędna x-owa przesunięcia trzy i o pięć jednostek do góry to y-owa pięć. No to zapiszmy. Wzór funkcji g od x to się równa wzór funkcji f, jak się zmienia argument x w poziomie w prawo o pięć jednostek, czyli odejmujemy współrzędną x-ową przesunięcia, czyli x minus trzy i o pięć jednostek do góry, to do całego wzoru dodajemy pięć. Czyli to się równa. Pozostaje podstawić pod każdego x a x minus trzy, czyli będziemy mieli x minus trzy do kwadratu plus trzy razy x minus trzy i jeszcze minus jeden i do całego wzoru plus pięć. No to uprośćmy ten napis wzorem skróconego mnożenia x kwadrat minus sześć x plus dziewięć plus dalej trzy x minus dziewięć i minus jeden plus pięć, czyli plus cztery. Plus dziewięć minus dziewięć odejmuje się, x kwadrat jest jeden, minus sześć x plus trzy x to będzie minus trzy x i jeszcze liczba nam zostaje tylko tutaj, czyli plus cztery. Zatem to jest nowy, szukany wzór funkcji g od x.